Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie zbliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część majątku, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zebrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, które jadały świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: Iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z najemników. Wybrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Lecz ojciec rzekł do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą suknię i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone cielę i zabijcie. Będziemy ucztować i bawić się, ponieważ ten mój syn był, był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się bawić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to znaczy. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone cielę, ponieważ odzyskał go zdrowego. Na to rozgniewał się i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu, ale mnie nie dałeś nigdy koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone cielę. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do ciebie należy. A trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy. Moi drodzy, na początku przytoczę to zdarzenie, które pewnie, o którym pewnie większość z nas już słyszała. Przynajmniej w tamtym roku było dużo o tym artykułów. I też chyba w Ogłoście Niedzielnym też był taki artykuł. Otóż z czternastego na piętnastego kwietnia tamtego roku, dwa tysiące dwunastego, minęła setna rocznica katastrofy Titanica. I pośród ofiar tej katastrofy, gdzie zginęło no, mnóstwo ludzi, było trzech katolickich kapłanów, którzy akurat, no, przypadkiem, nie przypadkiem, nie ma przypadków, jeśli wierzymy, znaleźli się na tym statku. Każdy tam miał jakieś, jednego chyba zakon wysłał na jakieś misje, drugi chyba płynął na, do Stanów, na ślub swojego brata, a trzeci już nie pamiętam. I wszyscy trzej wtedy zrezygnowali z miejsc oferowanych im w szalupach ratunkowych, kiedy statek zaczął tonąć, aby służyć posługą duchową tym, którzy pozostali na statku. I po tragedii w tysiąc dziewięćset dwunastym roku jedno z czasopism opublikowało raport naocznych świadków tego wydarzenia. I wynika z niego, że wszyscy trzej księża do końca świadczyli kapłańską posługę, a obecni tam katolicy usilnie zabiegali o pomoc duchową. Odmawiano różaniec, księża bez końca udzielali absolucji generalnej, czyli rozgrzeszenia takiego zbiorowego w sytuacji zagrożenia. Kapłan ma prawo udzielać, rozgrzeszać zbiorowo. Normalnie jest spowiedź indywidualna. I zaledwie na kilka godzin też przed tym tragicznym zderzeniem tego rzekomo, tak przynajmniej była taka opinia i konstruktorzy byli dumni tego niezatapialnego statku, zderzenie z górą lodową dwaj spośród księży wtedy, kilka godzin przed tym zdarzeniem, odprawili mszę świętą tam w kaplicy. I w kazaniu jeden z nich mówił o tym, że człowiek potrzebuje duchowej szalupy oferowanej przez Jezusa, aby przejść bezpiecznie przez niebezpieczeństwa świata.
Dodam jeszcze, że w tej katastrofie zginęło wtedy tysiąc pięćset siedemnaście osób, tak przynajmniej podano. Moi drodzy, przytaczam to, aby może ten obraz jakoś pokazał nam z jednej strony człowieka, który coś tworzy i chce, żeby to było prawie że wieczne, tworzy w tej naszej doczesności. Taką opinię miał mieć ten statek. Konstruktorzy chyba mieli takie poczucie, że, że jest to coś wielkiego, bardzo wyposażony, świetnie, dużo ludzi mógł po-, pomieścić. Niewiele trzeba było, żeby się zderzył z prawami natury i jak pudełko zatonął. Można by powiedzieć, że nasze życie to też jest jakby takie przeprawianie się na drugi brzeg. Na drugi brzeg. Żyjemy w tym świecie bardzo różnorodnym, różnych ludzi. Tak jak na tym statku, tam byli różni ludzie, wierzący, niewierzący, byli, byli znaleźli się kapłani. I że ten statek w tym świecie no, nie jest, nie jest czymś ostatecznym. Że przychodzi moment, kiedy człowiek doświadcza kruchości i nie może się zabezpieczyć do końca. Niektórzy mieli takie poczucie, że wsiadają do bezpiecznego, bezpiecznego statku, że wszystko jest w porządku. Nasze życie też jest takim przeprawianiem się i jeśli byśmy to zestawili dzisiaj z Ewangelią, to, to widzimy piękny obraz Jezusa, do którego zbliżają się wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Jezus przychodzi do tych, którzy potrzebują pomocy, którzy potrzebują uzdrowienia, którzy potrzebują ratunku. Jeśli żyjemy w tym świecie, to tym, co daje nam ratunek, taką szalupą ratunkową jest Kościół, jest wspólnota Kościoła. I głównym przewodnikiem posłanym przez Boga Ojca, żeby nas ratować, to jest Jezus Chrystus. To jest najpewniejszy, najpewniejsza łódź, łódź Piotrowa, łódź Kościoła. Dlatego najpewniejsza, bo gwarancję daje nam sam Pan Bóg. On nam nie gwarantuje wieczności na ziemi, ale On nam gwarantuje wieczność w sercu, w swoim sercu, nieskończonej miłości, ostatecznej miłości Boga. Warto, żebyśmy sobie to dzisiaj jakoś mocno uświadomili i że w tej łodzi jest przewodnik, jest ten główny sternik. Na ziemi to głowa widzialna papież. Akurat jesteśmy w tym czasie tych zmian. W ostatnich właśnie tygodniach ta informacja dość po ludzku zaskakująca o rezygnacji Papieża Benedykta szesnastego, który był te prawie osiem lat sternikiem, tym przewodnikiem w tym kościele, następcą Jezusa, drogą widzialną. Rezygnuje, jak mówi, ale nie schodzi z krzyża. W środę to powiedział bodajże. Nie schodzę z krzyża, jestem na tym krzyżu, czy pod krzyżem swoją modlitwą i, i cierpieniem. Uczynił to, modląc się, rozeznając. Pewnie dochodzą do wniosku, że przychodzi czas, żeby ktoś nowy, może bardziej sprawny fizycznie, był tym sternikiem, był tym przewodnikiem w tej łodzi Piotrowej, jeszcze bardziej skutecznie poddawał się prowadzeniu samego Jezusa, aby ludzi ratować, aby ich, aby ich przewozić na ten drugi brzeg, przeprowadzać, bo Kościół jest miejscem przechodzenia tu na ziemi, przechodzenia z tego życia do życia wiecznego. My może o tym często słyszymy, ale jakby może do końca nas, do nas to, to nie dociera. I teraz przekładając to jakby dalej, zobaczmy, jak ważnym w tym naszym, w tej naszej przeprawie życiowej jest przewodnik. I tutaj właśnie dałem ten przykład, żeby pokazać, jak ważnym znaczeniem jest, jest kapłaństwo. Kapłan. Ten, który jest powołany przez Jezusa. Ten, który ma go uobecniać. Tych trzech kapłanów, którzy akurat tam byli, było dużo więcej ludzi, ale było trzech, dali piękne świadectwo swojej wiary, swojej wierności, swojego przywiązania do tego, do czego ich powołał Pan Jezus. Nie zostawili tych ludzi. Byli do końca z nimi, bo wiedzieli, że są potrzebni, bo tam się rozstrzygały losy. Pewnie dopiero wieczność może pokazać, co się dokonało. Ale jeśli tam byli ci, którzy w ostatniej chwili potrzebowali rozgrzeszenia, potrzebowali modlitwy, potrzebowali pocieszenia, to tam był Jezus pośród tych ludzi, poprzez tych kapłanów, których Pan Bóg natchnął i dał im odwagę, że po ludzku nie uciekli, choć mogli tak uczynić, bo tylko jesteśmy ludźmi. Ale jednak odwaga, męstwo, dar Ducha Świętego były tam. Być może ich modlitwy, być może ich przygotowanie, a może modlitwy innych Kościoła wcześniej, może ich mam, może modlitwy kół różańcowych sprawiły, że ci kapłani, jako ci przewodnicy duchowi, pozostali na swojej straży do końca. Razem z tymi ludźmi też zginęli, ale ginąc tak naprawdę to życie uratowali, swoje i innych, bo uratowali w wierze Jezusowi. Żyjemy w świecie, gdzie, no, powiedzmy, ten Titanic płynie. Wielu ludzi dzisiaj jest przekonanych o, o swojej jakiejś, nie wiem, nieśmiertelności, o swojej wielkości. Wielu ludzi uważa, nie wiem, intelekt, środki techniczne za coś, co już wszystko, no, może zapewnić człowiekowi.
Wielu ludzi dzisiaj młodych jakby gdzieś tam gubi wiarę, a opiera się tylko na tym, co doczesne. Nawet katolików, nawet ochrzczonych. Gdzieś tam przeczytałem, że wielu ludzi młodych przychodzi w środę popielcową na nabożeństwo, popiół się sypie na głowę, ale, ale być może ci sami ludzie za chwilę trafiają do dyskotek w wielkich miastach. Są dyskoteki, które cały czas funkcjonują również w piątki, bawią się. Mówią, to Wielki Post i ta tradycja w takim wydaniu, w takim wydaniu jak zawsze, to już nie dla nas. My jesteśmy wierzący, ale już tak nowocześnie. A takie formy są tylko dla pobożnych. Jakieś nieporozumienie następuje, jakieś pomieszanie, moi drodzy, pojęć. Wielu ludzi się dzisiaj gubi i potrzebuje, potrzebuje tego zwrotu i powrotu. Jezus, który nam dzisiaj przytacza tę przypowieść, wskazuje, jak to ma następować. Powrót do Ojca. Pokazuje nam obraz Boga jako Ojca, a w jednym synu i w drugim może się każdy z nas odnaleźć. Nie jeden się już odnalazł. Ktoś, kto odszedł bardzo daleko, doświadczy powrotu. Może też my na różnych etapach życia w jakiś sposób tego doświadczyliśmy. A w zasadzie każdy grzech i każda słabość jest jakimś naszym odejściem i jakąś niewiernością. To, o czym w tych różnych czasami przykładach tutaj wspominałem w czasie tych wczorajszych, wczoraj czy przedwczoraj. Jedno jest pe- pewne i cenne, żebyśmy docenili właśnie to, co otrzymujemy, tę łódź, która jest Kościołem. I przekładając to na takie lokalne środowisko, warto dostrzec, że taką łodzią, taką szalupą ratunkową jest wspólnota, jest parafia, jaką tworzycie. Jest tutaj ten kościół, czy parafia Gumino Kucice, no bo są dwa, dwa kościoły. Istnieje ileś tam lat i tutaj przychodząc możecie doświadczyć pociechy, ratunku, możecie doświadczyć umocnienia, możecie doświadczyć posługi też i obecności Jezusa poprzez posługę kapłana. Tworzymy Kościół wspólnie. Mówię też o kapłanach i o wszystkich wiernych. Jesteśmy jednym Kościołem i ważna jest taka odpowiedzialność nawzajem za siebie i wdzięczność za kapłaństwo, które jest Jezusa. Jeśli mówię o wartości kapłaństwa i o wdzięczności, to mówię w tym znaczeniu, że to jest Jezusa. Natomiast Jezus dał to kapłaństwo nam, glinianym naczyniom. Mówię o człowieczeństwie każdego z nas kapłanów, który wychodzi z danej parafii, z danej rodziny, z takiej, a nie innej. Dzisiaj, kiedy no, nad tym się zastanawiamy, warto no, pomyśleć, na ile modlimy się o powołania, na ile modlimy się za, za kapłanów, bo w jakimś sensie jesteśmy my kapłani jakby wystawieni na tej pierwszej linii. Ktoś taki obraz, obrazem się posłużył, że szatan jest jak snajper, on strzela. I strzela też, no, w, nie wiem, w dowódcę, przewodnika, tego, za co, za kogo, kto za kogoś odpowiada.
Często może trafić, często trafia. Zdarza się, że trafia, może nie tak często, ale trafia. Jeśli jakiś tam pojawia się skandal, jakiś problem, media to często podchwytują, eksponując i w ten sposób dyskredytują obraz kapłana. Czasami się młody człowiek zniechęca, powie, proszę księdza, ale to to, czy tamto, jak to ja mam? Po ludzku można go zrozumieć. Ale pamiętajmy o tym, że Kościół to jest Jezus i że On posługuje się różnymi ludźmi. I teraz od naszej modlitwy zależy, czy ten kapłan będzie miał osłonę. Jeśli w parafii są koła różańcowe, u was chyba jest osiem kół różańcowych, jeśli są wspólnoty, jeśli się modlicie, to to, to, to jest osłona dla, dla kapłana. Każdy z nas w wymiarze duchowym potrzebuje wsparcia i w wymiarze ludzkim też. Jak tak patrzę na waszą wspólnotę tutaj w Kucicach czy tam w Guminie, to widać, że, że tworzycie taką wspólnotę żywą, taką dynamiczną, taką no, otwartą, że ta parafia pewnie miała różne etapy i każdy coś tam etap wnosił jakiejś pracy, czy to wcześniej był ksiądz kanonik, długi etap, jakiś etap wspólnej pracy i współpracy, czy teraz jest to krótko ksiądz, ksiądz Tadeusz, ale wyczuwa się w was taki jakiś właśnie dynamizm i odpowiedzialność. I ważne, żeby, żeby tak było, żeby mieć to poczucie, że jestem w tym kościele, że to jest mój kościół i że dzięki temu kościołowi ja się przeprawiam w swoim życiu na drugi brzeg. Czy to będzie lat siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, różnie to jest, ale że to jest wielka, wielka wartość i że jestem wdzięczny za to, co Pan Jezus uczynił poprzez, poprzez kapłanów. Jeśli tak byście się przyjrzeli na życiorysy wielu nawet świętych, to tam była wielka rola kapłana. Weźmy siostrę Faustynę. Ona przecież dzięki prowadzeniu księdza Sopoćko, już błogosławionego, doszła do tej świętości. Jezus przez tego kapłana ją prowadzi. Weźmy Karola de Foucauld. To był rozpustnik, to był człowiek, który żył bardzo światowo, żołnierz, miał taką fantazję i w wieku dwudziestu siedmiu lat on szuka czegoś więcej. Duch Święty gdzieś tam go prowadzi. Trafia do kratek konfesjonału jednego z francuskich księży, bardzo mądrego. Tam przeżywa głębokie nawrócenie w czasie tej spowiedzi. On wie, że to jest to. I od tego momentu ten kapłan przez wiele lat go prowadził w jego drodze do świętości. I takich przykładów jest wiele. Gdybyśmy teraz tak pomyśleli, jak nas Jezus prowadził w różnych chwilach, to, to na pewno to będzie doświadczenie poprzez posługę kapłana. Ja patrząc od swojej strony, nie, nie księdza, tylko no zwyczajnego, zwyczajnego chrześcijanina, no to w różnych sytuacjach doświadczałem tej miłości Pana Boga i miłości Jezusa poprzez posługę kapłana. Czy to była jakaś spowiedź w czasie pielgrzymki, czy to była jakaś rozmowa, czy to jakaś próba rozeznawania. Posługa kapłana.
Ale ja wiem, że za tą posługą kryje się działanie Boże, działanie Jezusa. Bo my nigdy do końca nie wiemy, dlaczego, dlaczego ja w danym momencie, nie wiem, rozmowy czy spowiedzi powiem coś, jakiś komentarz. Pamiętam, kilka lat temu była jakaś oaza, była młodzież tam licealna i była jakaś tam rozmowa i spowiedź i później taki był odsłuch, ktoś tam, ktoś tam się spowiadał, ja jakieś coś powiedziałem i ten ktoś podkreślił, że to było dla niego bardzo ważne. Ja nie pamiętałem, co ja powiedziałem nawet, ale wiem, że, że to nie było jakieś zaplanowane, to przyszło na ten moment. To słowo, to poznanie, ten komentarz dla tego chłopaka to było bardzo ważne, to jakoś trafiło w dziesiątkę. Ale ja wiem, że to nie było moje jako, jako człowieka. To, to było działanie Boże, to było działanie i asystencja Ducha Świętego. Jeśli tak spojrzymy na Kościół, jeśli tak spojrzymy na, na, na sakramenty, które są w tym Kościele, jeśli tak spojrzymy na kapłaństwo, to to życie nasze staje się o wiele prostsze, o wiele bardziej interesujące i o wiele bardziej napełnione pokojem i nadzieją, bo wiemy, że Bóg nas prowadzi, że Bóg nas prowadzi. Był Jan Paweł drugi, był ileś lat, był postawiony jako ten główny sternik, przewodnik dla Kościoła Powszechnego. Dużo Pan Bóg przez niego zrobił. Ludzie się modlili za niego, my Polacy jakoś jesteśmy wdzięczni za tego papieża. Szczególnie jest nam bliski z racji na, na to, że stąd wyszedł, z tego kraju, z tej ojczyzny. Teraz był Benedykt szesnasty, zrezygnował, taka była jego wola i decyzja, na pewno słuszna, jestem o tym przekonany. Modlimy się teraz, żeby był kolejny, kolejny ten przewodnik dla Kościoła wybrany z wolą Bożą i pod natchnieniem Ducha Świętego. I na pewno też Pan Bóg będzie działał. Ale też szatan też nie jest, nie odpuszcza. On przegrał, Jezus zwyciężył. Ale my mamy w tej pielgrzymce właśnie na bazie wolności wybierać Chrystusa. I na tyle, na ile wybieramy Chrystusa, na tyle zwyciężamy. A wtedy, kiedy odchodzimy, kiedy idziemy jak ten syn marnotrawny po swojemu, no to przegrywamy. Z tym, że zawsze jest ta szansa powrotu. On wraca, ten syn marnotrawny, sponiewierany, potłuczony, nie wiem, no, prze, przemarnował wiele, ale życia nie przegrał, bo ostatecznie trafia w ramiona Ojca, trafia, wraca do źródła miłości. I taki też jest sens naszego życia. Nawet jeśli po ludzku i w wymiarze materialnym, i w wymiarze jakimś emocjonalnym są duże straty, to nawet jeśli ten, ten okręt tonie, jeśli nawet człowiek w jakimś sensie traci życie, ale to życie wieczne jest ratowane, to w zasadzie osiągnął wszystko. I w tym, tym, tej przeprawie, w tym ratunku tak bardzo ważna jest ta posługa kapłana. Tak jak tych trzech kapłanów pewnie uratowało wielu w wymiarze duchowym, w wymiarze relacji z Panem Bogiem. Tak samo to się dokonuje i w Kościele powszechnym, i w Kościele takim naszym diecezjalnym, i w Kościele, jakim jest parafia, taka miniatura Kościoła. Dlatego bardzo jest cenne to, co, to, co robicie w swojej parafii, to, co w wymiarze duchowym, w wymiarze jakimś takim też zewnętrznym, no bo to też jest istotne, jak wygląda świątynia, świątynia, jak jest zadbana, jak, jakie są szaty liturgiczne, jak ten obrus wygląda, że jest lśniący, biały i tak dalej. To są takie detale, ale one też jakby pokazują nasze przywiązanie do Chrystusa, nasze przywiązanie do Kościoła, troskę o ten Kościół, troskę o wspólnotę. Życzę Wam tego, byście dalej byli takim żywym Kościołem. Nigdy nie jest tak, żeby nie mogło być lepiej, ale nigdy też nie jest tak, żeby nie mogło być gorzej. Jest tym lepiej, im więcej jest tego przywiązania do Chrystusa, wzajemnej życzliwości, miłości, wsparcia, a tego wydaje się, że chyba w waszej parafii, tutaj w tych wspólnotach, no nie brakuje. Nie mówię, żeby tu jakoś tam szczególnie tak, jak to mówią, kadzić, prawda? Ale też warto pewne rzeczy nazwać po imieniu, bo ministranci są, patrzyłem tak na stronie wczoraj, troszkę przeglądałem, i chór taki fajny powstał, gdzie w wielu parafiach to jest wielki problem, żeby powstał chór parafialny. I, i lektorzy są tutaj, czy angażujecie się tam, te różne też te dzieła takie, takie te zewnętrzne, czy troska o cmentarz, czy, czy w ogóle o otoczenie. No to świadczy o tym, że, że, że jest to życie, że jest, że jest ta, to pragnienie Pana Boga, że jest to pragnienie budowania. I mimo że często na zewnątrz słyszymy jakieś takie różne dziwne komentarze, to wystarczy popatrzeć, jak żyjecie w swojej wspólnocie i tego się trzeba trzymać. I nawet jeśli do nas docierają jakieś tam, nie wiem, skandale, jakieś obrazy, bo media nas tym bombardują, to nie warto się tym przejmować. Warto tu i teraz, w tym, gdzie jesteśmy, tworzyć to, co jest możliwe i odpowiadać za to, co ja, za co odpowiadam i co mogę, co mogę zrobić. Życzę wszystkim dużo tej Bożej miłości, dużo takiego, takiego optymizmu i takiego wzajemnego troszczenia się o siebie w tym wymiarze i duchowym, i tym też takim konkretnym, zewnętrznym, abyśmy każdy mógł rzeczywiście przeprawić się na drugi brzeg i ostatecznie znaleźć się w ramionach kochającego Boga, naszego Ojca. Amen.